Będę miała takiego labubu. Teraz Filip.
Nelusia, do taty weź zadzwoń
Dobra, poczekaj chwilę.
i powiedzcie, że śpimy na ogródku.
Takiego samego.
Mogę teraz ja.
Razem.
Nelada.
Patrz to, jakiego ja będę miała.
Zaprowadzimy Nelę.
Filip.
A tam bułkę trzeba wyskrobać, bo jak będzie deszcz popadał w nocy czy coś, wiesz?
Czy będziesz miał taki... Nie. Ale ten chyba lepszy niż ten, co ja miałam. Patrzymy teraz.
Bokser.
Ja też miałam takiego...
Niebieskiego?
No, znaczy też miałam takiego. W takim ubranku. Tylko innego labubu.
Baby shark.